Witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu z wyjątkową osobą i już oddaję jej mikrofon. Przedstawiam Państwu Halina Rosa.
Witam Państwa serdecznie. Już jutro odbędzie się mój pokaz mody podczas kolacji biznesowej, gdzie zjeżdżają się kobiety biznesu z całego świata. Już jutro odbędzie się ten pokaz jedyny, który uatrakcyjni całe wydarzenie.
Dokładnie. I ja już też nie mogę się doczekać. No i tutaj właśnie się tak śmiejemy, znaczy ja tutaj tak mówię, że te ubrania są tak piękne i tak przede wszystkim wygodne i z tak wspaniałych materiałów, że jak się je ubierze, to się już nie chce ściągać. No, także <laughs> polecam, polecam i ja na przykład na co dzień używam tego szala właśnie tutaj z motywem przewodnim dziewięciornika.
Dziewięciornika.
Tutaj jest właśnie jeden z motywów folkowych przez naszą designerkę tutaj promowanych, prawda?
No dokładnie.
I ja go używam, bo to jest na szczęście.
Motyw góralski.
Dokładnie. Ale o tym już myśmy kiedyś mówiły, nieraz.
Dokładnie.
Tu jeszcze tylko zwrócę uwagę na kolczyki tak na szybko, bo to jest też biżuteria.
Tak, do kolekcji właśnie zaprojektowana została i wykonana ręcznie biżuteria przez panią Wiesię Tokarską.
Mhm.
Przepiękna, z koralików Swarowskiego i z naturalnych kamieni.
Tu jeszcze mamy te bluzki, prawda? Tutaj są jeszcze te bluzeczki z twojej kolekcji.
Również będą właśnie pokazane w pokazie mody. Oczywiście kolekcja jest mieszanką kultury regionalnej szwedzkiej i polskiej. Zawiera elementy folku regionalnego, folku i góralskiego, i szwedzkiego.
Mhm. Mhm. No to...
Z tego właśnie względu, że mieszkam na stałe w Szwecji, reprezentuję Szwecję.
Mhm. No i tutaj mamy jeszcze te wspaniałe gorsety, prawda, które mówię, z duchem czasu tutaj nasza artystka poszła i już nie trzeba godzinami sznurować, kombinować, tylko panie mogą sobie tutaj szybko, w fajny sposób ubrać.
Dokładnie. Zobaczcie.
Tu jest jeszcze jeden.
Czerwony.
Mhm. I no też są po prostu bardzo wygodne, wyjątkowe.
Również będą prezentowane.
Ja mówię, to już nie są te czasy, <laughs> co kiedyś.
Dokładnie.
Dlatego też i ciuchy są tutaj, jak to się mówi, dostosowane.
W stylu modernistycznym. Mhm.
No to i oczywiście też będzie można zrobić zakupy, prawda? No bo to tam też będzie można od razu nabyć, jak ktoś będzie chciał, jak ktoś będzie mieć ochotę.
No, kto będzie miał taką ochotę, to będzie mógł sobie po prostu zamówić.
Chociaż tam już część tych sukienek jest zamówiona, z tego co wiem, już dziewczyny już tam zamówiły, <laughs> także może tam raczej się okazać, że też różnie bywa, trzeba się spieszyć, nie?
Już planują.
No. <laughs>
<laughs> Dokładnie, także zapraszamy wszystkich jutro na wydarzenie
Wspaniały pokaz.
Którego organizatorami jest Światowe Imperium Kobiety Spełnionej. Także zapraszamy serdecznie już jutro.
Mhm. Także kolacja biznesowa, pokaz mody i coś, co tam już dziewczyny przygotowały. Niesamowite różne atrakcje, ale to najlepiej sobie doczytać na Facebooku, bo tak będzie najlepiej kontaktować się z organizatorkami też, prawda? No bo to, żeby tak było najlepiej. No. Pozdrawiamy serdecznie Was i do zobaczenia jutro.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Jeszcze pokażę tutaj kolczyki z bliska, bo są wyjątkowe.